Wiem, co to są snusy. I zostały one mi zarekwirowane i to mam pytanie, co mi grozi za to, bo byłem straszony policją, że pójdzie na testy i wyjdzie, że to narkotyki. Nic. Nic masz nie robić i powiedzieć, że mają ci to kurwa oddać, bo właśnie ci zajebali twoją rzecz, nie mają prawa czegoś takiego robić. To nie, no ja bym powiedział dobrze, to proszę zadzwonić na policję. Przy mnie proszę zadzwonić, ja poczekam sobie na tą policję. Stary, jakbym był chujem, to bym na twoim miejscu poszedł na jednostkę i bym złożył zawiadomienie o tym, o kradzieży po prostu.